No cześć, to ja Daliggowski i w tym filmie pokażę wam, jak naprawić ten błąd. On ostatnio często pokazuje się, jak dołącza się na mój serwer i to nie jest wina serwera, tylko zazwyczaj mapy. Ogólnie chodzi o to, że albo mapa się źle pobrała, albo masz ją pobraną, ale Team Fortress jej nie wykrywa z jakiegoś powodu. I w tym filmie pokażę wam cztery sposoby i są też timestampy, więc jeśli chcecie se przewinąć, to proszę bardzo. Sposób numer jeden to jest bardzo prosty, szybki i oczywisty sposób, ale jest on bardzo ważny. Wchodzicie do Team Fortress, klikacie w opcję, tutaj w menu wielu graczy i zaznaczacie tutaj pobierz wszystkie pliki. Teraz jak to zrobiliście, możecie zresetować grę najlepiej i dołączyć jeszcze raz na serwer i jeśli to nie zadziała, to przechodzimy teraz do sposobu numer dwa. Jeśli nadal pokazuje wam się error, to musicie usunąć mapę, która wyświetla wam się na errorze, który dostajecie, jak próbujecie dołączyć, ponieważ plik tej mapy może być uszkodzony. W tym przypadku weźmiemy mapę Wacky Races, jak widać na tym screenie. Aby to zrobić, musicie wejść w pliki gry, a robicie to w ten sposób. Klikacie prawym przyciskiem myszy na Team Fortress dwa w bibliotece Steam, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj, T F i wchodzimy w folder Download i Maps. Tutaj macie wszystkie mapy, które macie pobrane z serwerów społeczności. Teraz musimy znaleźć mapę, która powoduje error i ją zwyczajnie usuwamy. W tym przypadku, jak mówiłem, Wacky Races to tutaj znalazłem i po prostu usuń. I najlepiej to się robi przy wyłączonym Team Fortressie, więc jeśli robicie to, to wyłączcie Team Fortress albo zresetujcie, jak mieliście włączonego. Ja osobiście też miałem raz problem z tym errorem Missing Maps i ten sposób, który przed chwilą wam pokazałem, zadziałał. Nie pamiętam, na jakiej mapie to było, ale zadziałał mi. Jeśli nadal macie ten error, to czasami powodem jest to, że jest ustawiony limit pobierania i większe mapy nie mogą ci się pobrać. Żeby to naprawić, musicie kliknąć prawym przyciskiem myszy w Team Fortress dwa w bibliotece Steam, właściwości i tutaj na dole musicie wkleić ten argument, który pokazuje wam się teraz na ekranie. On też będzie w opisie, więc możecie sobie go po prostu skopiować, jak nie chce wam się pisać. Po prostu wklejacie tu i upewnijcie się, że jak tutaj mieliście coś wcześniej, to jest spacja między tymi. W skrócie to coś ustawia limit pobierania na osiemset megabajtów, więc teraz nie powinno być żadnych errorów z tym, że mapa jest za duża do pobrania. Jeszcze dopowiem, że nie jestem w stu procentach pewny, że ten sposób działa w Team Fortressie, ale wiem, że, za-, że działa w C S G O. Mi się wydaje, że warto o tym wspomnieć, bo no nie wiem, jeśli działa w C S G O, to powinno działać w, C, w Team Fortress, co nie? No to jest ten sam silnik tak naprawdę, więc nie wiem. Ja, ja nie jestem ekspertem, okej? Ja to znalazłem w necie, ja po prostu robię film, okej?
Sposób numer cztery. Jeśli wciąż macie ten error, to bardzo możliwe, że albo coś źle zrobiliście, jak próbowaliście poprzednich sposobów, albo faktycznie wam nie działa. Więc zanim będziecie próbować tym sposobem, to spróbujcie jeszcze raz poprzednich. Więc ten sposób polega na manualnym pobraniu mapy lub map, które wam nie działają, a robi się to w ten sposób. Najpierw zróbcie sobie screena albo zapiszcie sobie nazwę tej mapy, która wam nie działa. Potem możecie pobrać mapę przez warsztat Steam, gamebanana albo t f dwa maps kropka net. Najpierw spróbujemy przez warsztat Steam, bo tak jest najłatwiej. I załóżmy, że mamy error z mapą P D Meme Machine R C cztery. Wchodzimy w warsztat Steam tutaj i tutaj wpisujemy nazwę mapy, w tym przypadku Meme Machine. I ją pobieramy. Jeśli mieliście pobraną jakąś mapę, to odsubskrybujcie, zasubskrybujcie jeszcze raz. Jeśli po wpisaniu nazwy mapy wam tutaj żaden wynik nie wyjdzie, to możecie wkleić pełną nazwę mapy. Czasami to działa. Możecie też się pobawić, nie wiem, z usuwaniem tutaj jakichś na przykład o elementów z tej, z tej nazwy. Ja nie wiem, jak wyszukiwanie tutaj działa, po prostu nie, po-, pobawcie się, może znajdziecie. Jeśli nie znajdziecie, to musicie spróbować pobrać przez t f dwa maps kropka net. I do tego przechodzimy teraz. Więc teraz wam pokażę, jak pobrać mapę przez t f dwa maps kropka net. Oczywiście link do tej strony znajdziecie w opisie. Jak jesteście na stronie głównej, to najeżdżacie na tą strzałkę przy Downloads, Search Downloads, klikacie i tutaj wpisujecie nazwę mapy, którą szukacie i klikacie Enter. I proszę bardzo, znaleźliśmy. Zazwyczaj też pokazują tutaj się inne mapy, których nie szukacie, więc po prostu musicie wejść, popatrzeć, czy to jest na pewno ta mapa. Jeśli znaleźliście, nie wiem, takie coś, nawet nie wiem, co to jest, boję się nawet. Musicie po prostu popatrzeć po screenach, czy to jest na pewno to, czego szukacie. I jeśli znaleźliście już mapę, którą szukacie, to klikacie w Download Now i najlepiej zapisać sobie plik gdzieś na szybko na pulpicie. Teraz trzeba wejść w pliki gry, więc cofamy się do biblioteki. Klikamy prawym przyciskiem myszy w Team Fortress dwa, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Wchodzimy w folder T F, Download, Maps. I tutaj do tego musicie wrzucić tą mapę, którą przed chwilą pobieraliśmy. Teraz e, niestety nie będę tłumaczył wam, jak się pobiera mapę przez gamebanana, bo ja szczerze sam nie potrafię. Jak wchodzę na stronę, wchodzę w zakładkę Team Fortress, nie, w tą ikonkę klikam, zjeżdżam trochę niżej, klikam w Maps i tutaj nie mogę zaznaczyć żadnych filtrów, nie wiem, nie, nie mogę wyszukać tej mapy, którą chcę znaleźć. Jak tutaj wpiszę nazwę mapy, to wychodzi mi, Wychodzi mi jakiś, nie wiem, meme, kill sound, hit sound, music, robots, nawet nie wiem, co to jest i nie mogę tutaj nigdzie zaznaczyć mapa. Nie mogę filtrować po mapach. Nawet jak kliknę tutaj na przykład w mods, to tutaj nie wychodzą mi mapy, tylko jakiś, nie wiem, Ocean Machine, Capture the Flag, to akurat jest mapa, to zły przykład. Na przykład Golden Machine Gun. Nie mogę tu nigdzie zaznaczyć, że chcę szukać mapy. Wychodzą mi tu jakieś spraye i inne jakieś śmieci, których nie chcę. Czemu ja to widzę? Ja nie chcę tego mieć. Ja chcę mapy. Więc niestety nie pokażę wam, jak pobrać mapę przez Game Banana, bo sam nie potrafię. Ale jak jakimś cudem znajdziecie na tej stronie mapy, której szukacie, to proces pobierania jest dosłownie taki sam jak przy, przy pobieraniu z T F dwa Maps. Pobieracie mapę na pulpit, najszybciej będzie wtedy i po prostu przerzucacie do folderu Maps, który wam pokazywałem przy pobieraniu przy T F dwa Maps. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem i można już normalnie grać. Jeśli nadal macie jakieś pytania albo coś wam nie działa, to piszcie w komentarzach i będę próbował odpowiedzieć na wszystko. Trzymajcie się i widzimy się na serwerze.